Nareszcie! No co tak długo?
Cherry, jest mi strasznie przykro. Dowiedziałam się, że moja mama będzie miała dzień pizzy. A jak ci idzie tutaj?
Trochę się bałam podejść i bardzo głośno mówić, ale skoro przyjaciółka jest, dam sobie radę. Cześć, Joey.
Hej, Neil.
Bułę?
Tak?
Żucie jest obrzydliwe.
To ja pójdę po łyżki.
Nie, Phoebe, nie idź.
Za chwilkę wrócę. O, dzień dobry pani. Ja właśnie idę po łyżki.
By jeść pizzę? Więc wszyscy goście jedzą źle pizzę. Proszę bardzo, Bziku.
O, chwila, ta jest brudna.
To ją umyj, nie jestem twoją mamą.
Mam kocurka o imieniu Mruczek, czy ty masz zwierzaki?
Cherry, możemy pomówić? Sekundkę.
Tak! Przepraszam! Chyba mówiłam za głośno.
To tylko nerwy. Szybko, wytańczmy to. Nie musisz się niczym przejmować. Joey cię lubi, ja to widzę, do tego doskonale wyglądasz w wysokich butach.
Co bym bez ciebie zrobiła? Ale nie zostawiaj mnie samej.
Dobrze, obiecuję.
O, okej, sorki, co dalej?
Sałatka Cezara dla piękności?
A cud narodzin jest przerażający!
Billy, teraz ty i Nora śmigacie do marketu i kupujecie wszystko z tej listy. Pieluchy, chusteczki, mleko w proszku, stopery.
Stopery są do uszu. Jasne?
Macie kasę i żadnych przystanków w drodze do sklepu. Phoebe? Gdzie Phoebe?
Poszła sobie na randkę.
Na randkę?
Okropność, biedny koleś.
Dzwoń do niej i niech tu przybiegnie natychmiast. My rodzimy dziecko. Ty, żono, ty, królowo!
A nauczycielka mówi, Cherry, bardzo piękna sekcja zwłok żaby. Szkoda, że jesteśmy na lekcji historii.
Co?
Jasne.
Proszę bardzo, świeżutka. Ze środy.
Jestem bardzo głodna, nie jadłam przez cały dzień.
Dlaczego nie jadłaś na dniu pizzy?
Dniu pizzy?
Mówiłaś, że twoja mama organizuje.
O, dzień pizzy! Nie, nie mówiłam dzień pizzy, tylko dzwoneczki. Wiecie, do roweru, do domu, telefoniczne. Przepraszam na chwilę.
Dziwna jakaś. Grzybowe calzone?
No co jest, Max? Co? Okej, zaraz tam będę.
Phoebe! Randka idzie wprost bosko. Dziękuję serdecznie, że ze mną jesteś.
Wiadomo. I muszę lecieć.
Co? Phoebe! Obiecałaś! No! Jak wam smakuje pizza?
O, fantastycznie. Teraz Link nie opuści Skrytowic, widząc to. Dziękuję.
Wiesz, śmieszna sprawa z tym ustawianiem tych...
Nie teraz, idzie Link. Śmig.
Phoebe, ja się muszę pożegnać z rodzicami. Są tacy wściekli. <laughs> O, a co to?
Krótka historia o nas. Pomyślałam, że po takim wspaniałym dniu jak ten zamówimy czarno-białe ciastko, bo moje włosy są prawie czarne, a twoje są jakby białawe. Chodzi o to, że ty i ja jesteśmy świetną parą, jak czarno-białe ciastka. O nie, nie o to chodziło.
Właściwie to wolę je takie, bo wanilia jest lepsza bez kakao.
Mówisz? Bo ja myślę, że dwie połówki tworzą piękną całość, której nie należy rozdzielać.
<laughs> Nie, nie, aż tak. O, tutaj jest lód.
Nie, dobrze, ja sięgnę.
Nie, nie, ja sięgnę.
Jestem bliżej!
Phoebe, co my robimy?
Tworzymy wspomnienia?
Nie, nie o to mi chodzi. Tylko że mój ostatni dzień w Skrytowicach byłby dużo fajniejszy, gdybyś nie była taka uczepiona.
Co? Przecież ja chciałam cię... Stop. Jestem uczepiona?
Ach, przepraszam, ale wcisnęłaś nas w dwugłowy sweter.
Tak, wiem jak było, ale... Słonko, wiesz, dlatego chciałam, żebyś znalazł sobie hobby, ponieważ ty jesteś uczepiony.
Ja jestem?
To teraz chciałeś trzymać mnie za rękę przez 2 tygodnie.
Bo szaleję za tobą.
Byłeś w Meksyku z rodziną!
Faktycznie, tu masz rację. Ale czemu nic nie mówiłaś?
Bo wiesz, nie chciałam cię zranić. Link, ja też za tobą szaleję, okej? Dlatego zorganizowałam tę randkę, żebyś chciał zostać i żebyśmy nie musieli zrywać.
Zrywać? Nie, nie myślałem o zrywaniu.
A jak ty myślałeś, że będzie?
Sam nie wiem, tak się zafiksowałem na moich osiągnięciach, że jakoś nie myślałem, co to znaczy dla nas.
A ja o tym myślałam.
Nie chcę cię stracić.
Ja też cię nie chcę stracić.
Ta. Dzwonię do pani Kopniak od razu i powiem jej, że rezygnuję.
Nie! Nie, nie możesz tego zrobić! Nie możesz zrezygnować z marzeń ze względu na mnie. Jesteś świetnym chłopakiem. Teraz będziesz superherosem.
Rany. To się naprawdę dzieje.
Kogoś w Skrytowicach trzeba ratować. I kogoś w Skrytowicach trzeba przytulić. I pocałować.
O! Wow! Wow, jestem duża! Kiedy tak urosłam? Hej, w całym domu pachnie szyneczką. Macie szyneczkę?
Zobaczymy, jak działają przysmaki.
Ojejku, daj, daj, przysmaczki, przysmaczki!
Hej, Dułek, siad.
Powiedziałeś siad? Ja lubię siadać. O, już siadam, siadam. O, miam, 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 bardzo dobre, bardzo dobre, tak, tak.
Dułek, daj łapę.
O, daj łapę, też to umiem. Wow, palce jak fajnie!
Psinko, powiedz, nazywam się Barb i chcę odzyskać mój własny tablet.
Naprawdę, Phoebe?
Nazywam się Barb i chcę odzyskać mój własny tablet.
O, widzę, że właśnie coś jecie. Pamiętajcie, mięso sprawia, że Dułek zaczyna wszystko rozwalać.
Mięso? Tego nie ma na liście.
O, ależ jest. Odwróć kartkę. Widzicie tę pogryzioną cegłę? <laughs> Tylko tyle zostało z bułkowego barku stek i karaoke. <laughs> I taki przypominacz. Nigdy nie karm psinki mięsem. A w ogóle super, że wszystko w porządku. Pa! <laughs>
Pojadłam. Chcę dużo mięsa! Je! Mięcho!
O, tego nie było w reklamie.
Hej! A lubisz boczkoburgery? Ha?
To dwa mięsa! Ha! A!
<laughs> Załatwione, drodzy goście. Teraz to już problem policji. Proszę, możecie napychać brzuszyska. Halo, policja? Nareszcie!
Co się stało?
Parzyła tu Kasia Kuku. Zamknęłam ją w moim biurze. Chodźcie!
Proszę pani, mały prezencik.
O, uwielbiam ciasteczka, ale czemu? Nie cierpię ciebie i twojej rodziny okropnie!
Chodzi o to, głupio mi, że mój pies demolował pani restaurację.
Twój pies? Ale tam jest szurnięte babsko.
Nie, to jest pies. Szurnięte babsko to raczej ona. A w ogóle, panowie, rzućcie we mnie paragrafem. Konkretnym, ale tak bez litości.
Ależ my nie rzucamy paragrafami.
A ja to powtarzam, ale nikt mnie na komendzie nie słucha.
Musisz to wywlekać?
Akurat mamy wolną chwileczkę. Zatem, jakie paragrafy lubicie najbardziej? Te najcięższe, trochę lżejsze, zawiasy?
Zatem, panie Bartłomieju, skoro nie lubi pan paragrafów, to czym lubi pan rzucać?
Lubi sobie mięchem rzucić.
Ba, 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 ba! Policjant Bartłomiej ma łyżkę głosu?
Przepraszam, czy ja mogę dostać łyżkę głosu?
Proszę.
Dziękuję. Co wam odbiło, cymbały? Szurnięta Staśka rozwala teraz całe moje biuro! Skoro wy nie wkraczacie, ja wchodzę! A! Co tam się dzieje? Czemu się nie otwierają?
O, chyba zamknięte. O!